Dobra, elo, elo, z tej strony Marcel Marcii i w dzisiejszym odcinku po prostu walimy wiadro. Bo przekonałem jedenaście razy. Jak widzicie, już próbowałem tak poza. Chciałem zobaczyć, jak się robi wiadro na YouTubie i wyszło mi. Więc jeśli nie wbiję, to w następnym odcinku możecie mi przypomnieć, żebym wiecie, co zrobił. Pisał, że jestem debilem. A więc dobra, elo! Kurde! Próba numer jeden. Damy sobie trzy próby. Może, możemy się tak umówić? Jak mi się, jak mi się uda za drugim razem, to mi zaliczycie, ale jak za trzecim, to możecie mi nie zaliczyć. Jednak to nie jest takie łatwe. Mi się wydawało najpierw, bo jakimś cudem robiłem te wiadra, nie wiem jak. Ale mi się udało. Fu. Fu. O, widzicie? No i walnąłem wiadro. No i drugie sobie walnę tak. Jak zrobię dwa, to normalnie... Pamiętajcie, w ostatnim, następnym, pamiętajcie, subskrypcja plus like. Ale teraz robię wiadro. Jak mi się uda, to jestem pro. Jestem po prostu mistrz wiader. Nie gadaj, że zrobię trzy. Ej, to walenie wiader jest dobre. Ej, róbcie tak, patrzcie. Normalnie myślicie sobie, cs, jest łatwe. Kurde, idealny timing trzeba mieć, a ja mam idealny timing. Patrzcie, fu. To się nie liczy. Bo zahaczyłem o liścia. Muszę go usunąć teraz. Podnosimy. Gdzie ja o tego liścia się zahaczyłem? Kurde. O. To tam to się nie liczyło, bo zahaczyłem o liścia. Pa. I rozum- jeszcze tutaj zrobiłbym coś takiego, żebym strzelił. Fu. Elo, easy to walenie wiadra. Kto... Nie wiem, jak można tego nie zrobić. Przecież to jest easy. Czwarty raz normalnie mogę nawet zrobić. Ale tak nie, to jest taki odcinek, żebym walnął sobie wiadro. <gasps> Dab. Nie umiem robić daba, bo się... Oh yeah, dab. Czekajcie. Creative. Czekajcie. Ja zrobię daba. Kto powiedział, że ja nie zrobię daba? Zrobię gościa dabującego i to wyjdzie. Ja wam to mówię. Ej, w sumie dzisiaj trzy odcinki. Wow. Mogę to jeszcze usunąć tą wieżę. Oto będzie mój skok do walenia wiader. Nikt mi nie powie, że to, to, jest, to nie jest łatwe. Ja nie dziwi, się dziwię, jak oni pole, polegli na tym ktokolwiek. Jak na tym można polegnąć? Przecież to, to jest...
Wiecie? Nie. Tak się robi daba, to trzeba tak, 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 tak. Powinno być trochę inaczej. O, tak. Ale no, coś tam, coś tam. Wiecie co? Że będę hardcorem, to walnę jeszcze jedno. Jak mi się uda, to znaczy, że... To znaczy, że jestem... Normalnie jestem najlepszą osobą walenia wiadra. Jak można nie potrafić walnąć wiadro? No przecież patrzcie, jakie to jest easy. No easy. No, co w tym problemie? Przecież to jest easy. Ja się dziwię, jak ktoś może nie walnąć wiadra. Po prostu. Ja mogę nawet z wyższej wysokości. Teraz możemy zrobić z wyższej. Zobaczymy, czy z wyższej mi wyjdzie. Może to chodzi o wysokość, dlatego. Może. Sprawdźmy. Dobra, stąd chyba powinno być dobrze. Widzicie? Dobra, więc już narka, bo to miał być taki filmik, gdzie walę wiadro i tyle. Pamiętajcie, subskrypcja plus like za to wiadro, bo mam dwadzieścia subskrypcji, robię kolejne wiadro. Wiesz, jak ja patrzę, jak te wiadra dobrze robię, to ja nawet nie potrzebuję. O, to zrobię coś takiego, poczekajcie. Ja wam pokażę, co zrobię. Czekajcie. A teraz zrobię jedną rzecz. To jest taki po prostu odcineczek luźny. Trzeci, czekajcie. To jeszcze tylko trzeba zabudować. Chcę wam coś pokazać, jak ła-, co, co ja zrobię teraz. Bo tu powinienem coś postawić, żeby on nie uciekł. Znaczy nie ma dokąd. O. Gdybym mógł to zrobić. Strzelę nawet w villagera i go jeszcze zepchnę. <gasps> Jak go zepchnę, to jestem mistrzu. To będzie ciężkie. Ej, jak ja wam tego mogę zrobić? Wiecie, no, jeśli wiadro... Jeszcze wiadro do tego walnę. Na końcu. To wtedy to ja będę mistrzu. Kuszą by było łatwiej, ale na tej wersji nie ma kuszy. Albo trójzębem! Nie no. Nawet mogę o... Le, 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 dwóch nie, dwóch, jeden. Nie, tu. Tu. No! Dawajcie, patrzcie. Dobra, villagera udać, uda mi się, ale żeby jeszcze wia-, wiadro walnąć, nie skurcz. Okej, sobie już naładuję i... Fu! Kurde! Zapom-, stop, źle zrobiłem, źle. Sobie wiadro przełożę.
Ten przeżył! To ten wie, to ten to już jest mistrzu. To jest mistrz villagerstwa. Nie wiedziałem, że tak można. Tego dabujący posąg mogę usunąć, bo on przeszkadza. To będzie przeszkadzał w naszych zawodach. Idzie, idziemy po tego. Po Gaming Ignasia, zobaczmy, jak on sobie poradzi. Wyzywam ci, no będzie, to będzie nowy challenge. Wyzywam cię, Gaming Ignaś, pokaż na odcinku wiadro. Pokaż, jak robisz wiadro. Właśnie takie, jak ja teraz zrobię. To jest nowy challenge. Jak jest Hot szesnaście Challenge, to to jest nowy. To już nie ma Hot szesnaście. O nie, strzały muszę wziąć. Może być jedna, mogą być stack cały, ale żebym zrobił po prostu. Okej. Najlepiej sobie jeszcze tak zrobić. Już wymierzę. Sword! Fu! Nie! <laughs> Nie, tu przeło. I ostatnia próba, bo wiecie, nie zdążyłem przełożyć. A jak chcę po prostu to zrobić? Tak, tak zobaczmy, czy, za którą próbą. Tam to się nie liczy, bo po prostu wiadra nie zdążyłem przełożyć. To też sobie schowam. Bo ja nie wiem, co trzymać, jak to zrobić, po prostu się zagubiłem. Ale villagera villagerem zepchnąłem. Więc jeden punkt. Dobra, ostateczna próba. Zobaczmy, czy mi się ten challenge uda. To jest nowy będzie challenge. I, i możemy... No, o, teraz nominujemy. No nie, nie no, żartuję, ale tak by nie. Ja nominuję Gaming Ignasia. Strzał nie wziąłem. Strzały, strzał, nie ma strzału. Strzały, gdzie są strzały? Moje strzały. Strzały, ały, moje pały. Strzały, strzały. Fu! Jest, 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 jest! Niewalnięte. Ale... Czyli zobaczmy, najwięcej to są dwa punkty. A ja zrobiłem jeden. Ostatnia próba. Trzy próby. Tamte się nie liczyły. To uznam, że miałem już jedną, bo tamte to były takie testowe. Od teraz. Od teraz mam dwie próby. Albo jedną. Niech będzie jedna. Wiecie? No nie! I to wiadro jest ciężko walnąć! Dobra, jednak już wiem, czemu nie walnął wiadra. To jest ciężkie. To, za, to ostatnia próba, to tamte to były testowe, a ta już jest ostatnia. Po trzy próby. Można sobie zrobić dwie testowe, czyli pięć w sumie prób.
To po pięć prób. Nie wiem, ile ja zrobiłem, ale dobra. To robimy po prostu pięć prób. Została mi jedna. Ja nie wiem, czemu nie walłem wiadra. To jest takie łatwe. A ja nawet wiadra nie walłem. Czy to jest najłatwiejsza rzecz? Ale nie można sobie celować i już strzelić. Trzeba skoczyć, strzelić. O nie. Nawet wiadra. No, czyli w sumie dobra, zaliczmy mi ten jeden punkt za... Wiecie co? Zaliczam sobie jeden punkt. I jak mi się teraz uda, to się złamie, bo to już jest po tym. Więc widzicie, jak łatwo walić wiadra. I nawet w niego nie trafiłem! Nie, już myślałem, że nie. Dajcie mi tą ostatnią próbę. Spadłem. No dobra. Jeden punkt. Zobaczmy, jak to wyjdzie Gaming Ignasiowi. Wyzywam cię. A teraz, jak wal... A teraz po prostu walnę sobie wiadro. O. Kiedy w ciebie nie trafiłem, gin. Musisz zbudować podobną budowlę do mojej, żeby miała... Muszą być te koordynaty. Nie, gdzie są koordynaty? Pod jeden, F dwa, F trzy. O! Masz koordynaty, gdzie są kordy? Tu masz chyba kordy, ten X, Y, Z. No to już znasz kordy. No i... I ten, ile bloków niżej? Ja tego nie dokonałem całego, ale... Dwa. Nie. Raz. No nie no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jedna, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewięć na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć. Ale tak czy siak challenge zaliczony, bo walłem wiadro, ale stworzyłem challenge taki sobie po prostu. No więc... Narka i cześć! No nie, za wcześnie! Próba numer dwa do końca. To wiadro jednak jest ciężko walnąć. Na początku tak dobrze mi szło. Tak dobrze! Challenge, jeden punkt dla mnie. Zobaczmy, ile Gaming Ignaś i kogo wyzwie. Mnie już nie możesz. Podkreślam, mnie nie możesz. Nominuj kogoś, napisz mu, że musi. Ale nie jakiemuś popularnemu, jakiemuś, którym można. Fu! O nie, dobra, nie walnąłem wiadra, elo. To już koniec, bo nie umiem walnąć już wiader. A kiedyś tak do... a wcześniej tak dobrze szło. Dobra, więc narka.